Pomyślcie o dowolnym piracie z hollywoodzkiego filmu. Rozczochrany, pijany buntownik z butelką rumu w jednej ręce i pistoletem w drugiej. Symbol absolutnego bezprawia. A co jeśli powiemy wam, że na tych statkach było więcej demokracji niż we flocie królewskiej, która na nie polowała? Kapitan pirackiego okrętu mógł zostać odwołany w każdej chwili, z wyjątkiem czasu bitwy. Wymagało to jedynie zwykłego głosowania załogi. To nie jest fikcja. Fakt ten został udokumentowany już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w książce kapitana Charlesa Johnsona, który jako pierwszy opisał ten szokujący dla współczesnych system hamulców i równowagi. Jak więc ci wyrzutki, symbole chaosu, stworzyli i utrzymali tak złożony i sprawiedliwy system? Demokracja była jednak zaledwie wierzchołkiem góry lodowej. Skąd na statku pełnym odrzuconych wziął się system odszkodowań za obrażenia, wypłacający osiemset piastrów za utraconą kończynę? Kwota ta stanowiła równowartość pensji uczciwego marynarza za ponad dziesięć lat. To była fortuna, która gwarantowała przetrwanie na lądzie. Ten system ubezpieczeń społecznych o dziesięciolecia wyprzedzał jakikolwiek program państwowy tamtych czasów. Odpowiedź na to pytanie czeka na was w sekcji szóstej. A oto drugi paradoks. Jak kapitan posiadający absolutną władzę w boju mógł zostać legalnie obalony, a nawet stracony przez własną załogę w czasie pokoju? Jego władza przypominała ciśnienie wody w rurze. W walce zawór otwierał się całkowicie, dając miażdżącą siłę. Ale w czasie pokoju kodeks i kwatermistrz działali jak reduktor, aby system nie eksplodował od wewnątrz. Mechanizm tego niezwykłego procesu odkryjemy w sekcji piątej. Pod koniec tego dochodzenia nie tylko poznacie fakty. Zdobędziecie arsenał siedmiu kluczowych narzędzi, które pozwolą wam zrozumieć logikę pirackiego świata. Zrozumiecie, dlaczego anarchiści pragnęli praw, jak działała ich konstytucja i jakie nieoczekiwane dziedzictwo po sobie pozostawili. To nowe spojrzenie podważy utarte pojęcia o cywilizacji i barbarzyństwie. Już nigdy nie będziecie postrzegać ich jako zwykłych rozbójników. Zobaczycie w nich przypadkowych architektów rewolucyjnej umowy społecznej. A ta zmiana w postrzeganiu sprawi, że zadacie sobie pytanie, kto w osiemnastym wieku był prawdziwym dzikusem. Już za chwilę zaczniemy kompletować wasz arsenał, a jego pierwszy element to obalenie największego mitu o piratach. Obraz wiecznie pijanego buntownika wrył się w naszą świadomość dzięki Stevensonowi i Hollywood. Jest wygodny, jest romantyczny, sprzedaje ideę absolutnej wolności. Ale oto pierwszy fakt z naszego arsenału, który rozbija tę iluzję. Pierwszą rzeczą, jaką robili ci ludzie, tworząc załogę, nie było dzielenie się rumem. Było nią spisanie i przyjęcie konstytucji, własnego zbioru praw, który nazywali artykułami.
Wyobraźcie sobie tę scenę. Dziesiątki mężczyzn na rozgrzanym pokładzie, każdy z dłonią na czaszce lub skrzyżowanych toporach abordażowych. Chórem przysięgają przestrzegać artykułów, wiedząc, że ceną za ich złamanie jest śmierć. Porządek był dla nich nie kaprysem, lecz technologią przetrwania. I to wyjaśnia, dlaczego uciekinierzy przed prawem tak desperacko potrzebowali nowych, jeszcze surowszych praw. Te prawa przypominały regułę zakonną. Ponad dziewięćdziesiąt procent pirackich kodeksów zawierało surowy zakaz uprawiania hazardu na pokładzie. Światła gaszono o ósmej wieczorem. Kłótnie na statku były zakazane. Wszystkie spory rozstrzygano na lądzie, w pojedynku. Wydawałoby się, że to drobne zasady, ale kara za ich złamanie była nieproporcjonalnie surowa. Dlaczego? Ponieważ piracka załoga działała jak jeden organizm. Nieczyszczony pistolet był jak chore płuco. W decydującym momencie mógł zawieść całe ciało i doprowadzić do śmierci. Każdy pirat był zobowiązany przez kodeks do utrzymywania swojej broni w idealnej czystości i stałej gotowości bojowej. Ale ta totalna gotowość była potrzebna nie tylko w starciu z zewnętrznymi wrogami. Jak statek pełen urodzonych buntowników mógł funkcjonować bez ciągłych buntów? Kto pilnował przestrzegania zasad, skoro kapitan był tylko pierwszym wśród równych? Odpowiedź kryje się w postaci kwatermistrza. Na pierwszy rzut oka to intendent. Dzieli jedzenie, wodę i łupy. Logiczne, ktoś musi prowadzić ewidencję, ale jego rzeczywiste uprawnienia były ogromne. Kwatermistrz był wybranym przedstawicielem załogi, ich rzecznikiem praw. Rozstrzygał codzienne spory, a kapitan nie mógł unieważnić jego decyzji. Poza bitwą jego słowo ważyło więcej niż słowo kapitana. To stanowisko jest instytucjonalnym dowodem pirackiej demokracji wbudowanym w samą strukturę władzy. A system ten nie powstał z niczego, był bezpośrednią reakcją na horror, przed którym wszyscy uciekali. Skoro więc piraci nie byli anarchistami, a budowniczymi złożonego systemu społecznego, główne pytanie ulega zmianie. Teraz brzmi ono, dlaczego? Co tak nieznośnego przeżyli, że zmusiło ich uciekinierów przed prawem do stworzenia jeszcze surowszych praw dla samych siebie? Odpowiedź nie leży na pirackich statkach. Znajduje się na tych okrętach, z których uciekli. Ich kodeks był jak żyzna gleba, która powstała na rozłożonych szczątkach starego, tyranicznego systemu. Zobaczyliśmy, jaki był piracki porządek. A teraz zobaczymy, przed jakim piekłem ten porządek ich ratował. Oto drugi element waszego arsenału. Kodeks to nie więzienie, lecz forteca zrodzona w piekle tyranii. Śmiertelność na statkach handlowych z powodu chorób i okrucieństwa kapitanów sięgała pięćdziesiąt procent w trakcie jednego rejsu. osiemnaście godzin katorżniczej pracy, jedzenie z robakami, ciągłe bicie. Dla wielu nie była to praca, lecz niewolnictwo w czystej postaci, ponieważ znaczna część piratów Złotego Wieku to zbiegli niewolnicy i słudzy kontraktowi.
Uciekali nie przed prawem, lecz przed absolutnym bezprawiem. Ich kodeks był murem, którego każda cegła chroniła przed powrotem do tamtego piekła. A główny wróg, przed którym chronił, nie znajdował się na zewnątrz, był wewnątrz. Co było najcenniejsze na pirackim statku? Nie złoto ani broń. Był to zasób, którego nie można dotknąć, jedność. Na okrętach floty królewskiej oficerowie podjudzali marynarzy przeciwko sobie, zachęcając do donosicielstwa, aby zapobiec buntom. Pirackie kodeksy robiły coś dokładnie przeciwnego. Najsurowiej karały za bójkę na pokładzie czy obrazę towarzysza. Jedność była kadłubem ich statku. Jedno pęknięcie spowodowane wewnętrznym konfliktem, a na dno poszliby wszyscy. Dlatego spory rozstrzygano tylko na lądzie, w pojedynku. To nie był zakaz przemocy, lecz jej ścisła rytualizacja, przekształcenie chaosu w procedurę. Ale regulowali nie tylko przemoc, regulowali to, co wywołuje ją najczęściej – pieniądze. Jak piraci rozwiązali problem, który niszczy korporacje i narody? Sprawiedliwy podział bogactwa? Na statku kaperskim nawet połowę całego łupu zabierali inwestorzy i oficerowie. Zwykły marynarz otrzymywał okruchy. A oto system z artykułów Bartholomew Robertsa. Kapitan i kwatermistrz otrzymywali półtorej lub dwie części. Cieśla lub lekarz jedną i ćwierć. Zwykły pirat jedną całą część. Żadnych inwestorów na lądzie. To nie tylko sprawiedliwość. To genialne narzędzie motywacyjne. Każdy pirat był akcjonariuszem gotowym umrzeć za swój udział. Zwykły pirat otrzymywał zaledwie dwa razy mniej niż kapitan. Marynarz floty królewskiej sześćdziesiąt razy mniej niż jego admirał. To przekształcało ich w śmiertelnie niebezpieczny kolektyw. Zrozumieliśmy dlaczego. Ale co dokładnie było zapisane w tych dokumentach przypieczętowanych przysięgą na czaszce? Ustaliliśmy, kodeks zrodził się z bólu. Był fortecą chroniącą wolność, narzędziem jedności i motorem sprawiedliwości ekonomicznej. Ale duch prawa to jedno, a jego litera to coś zupełnie innego. Te zasady dotyczyły nie tylko pieniędzy i bójek. Regulowały wszystko, tchórzostwo w walce, kłamstwo, kradzież od towarzysza. To była prawdziwa konstytucja dla narodu wyrzutków. Zrozumieliśmy ich motywy. Teraz zbadamy te artykuły pod mikroskopem i przeanalizujemy trzy filary ich prawa. Prawa własności, obowiązku i przemocy. Oto trzeci element waszego arsenału. Anatomia artykułów. A główne prawo na statku pełnym złodziei paradoksalnie brzmiało: nie kradnij swoim. Kradzież od towarzysza była uważana za najcięższe przestępstwo, ale kara była niewspółmierna do czynu. Nie była to chłosta ani grzywna. W prawie wszystkich kodeksach groziła za to śmierć lub marunowanie, wysadzenie na bezludnej wyspie.
Złodziejowi obcinano nos i uszy, na zawsze piętnując go jako zdrajcę. Bo to nie było przestępstwo przeciwko własności. To był akt zdrady stanu. Niszczył zaufanie, jedyny zasób, którego nie można było zrabować. Złodziejowi zostawiano pistolet i jedną kulę, dając mu codzienny wybór między powolną śmiercią z głodu a szybką z własnej ręki. Ta sama logika działała również w walce. Jak zmusić człowieka do abordażu, gdzie szansa na śmierć lub kalectwo była ogromna? Kodeks stosował metodę kija i marchewki. Kij, dezercja lub tchórzostwo w walce karane były śmiercią. To proste. Ale była też marchewka. System odszkodowań. osiemset piastrów za prawą nogę, sześćset za lewą, sto za oko. To było pełnoprawne ubezpieczenie, nie mające odpowiednika na świecie. Sto piastrów stanowiło równowartość rocznego dochodu rzemieślnika w Londynie. Kodeks nie tylko karał za tchórzostwo, czynił odwagę ekonomicznie opłacalną. Pirat wiedział, że nawet jeśli zostanie kaleką, otrzyma fortunę. I ten sam zimny pragmatyzm dotyczył najbardziej zapalnych kwestii. Dlaczego ludzie, którzy nie znali moralności, karali śmiercią za potajemne sprowadzenie kobiety na pokład? To nie był przesąd ani mizoginia, to było prawo przeciwko chaosowi. Wiedzieli, że w zamkniętym męskim kolektywie pojawienie się kobiety nieuchronnie doprowadzi do zazdrości, przemocy i rozłamu. To było jak wniesienie zapalonej zapałki do prochowni. Problem nie leżał w zapałce. Problem leżał w eksplozji, którą by wywołała. Poświęcali dobro osobiste dla przetrwania kolektywu. Ich prawa były przemyślane. Ale same prawa są niczym. Najważniejsze jest to, jak je stosowano. Mamy więc konstytucję, która reguluje wszystko od kradzieży po tchórzostwo. Ale kto był sędzią na otwartym morzu? Lista praw to tylko papier. Co przekształcało ją w żywy, działający system prawny? Jak przebiegał sąd nad piratem, kto był prokuratorem, a kto ławą przysięgłych? W następnej sekcji będziemy świadkami prawdziwego pirackiego sądu. Procesu, w którym nie było adwokatów, a ławą przysięgłych była cała załoga. I dowiemy się, jak ten system pozwalał sądzić i skazywać na śmierć własnego kapitana. Oto czwarty element waszego arsenału. Piracki sąd, w którym nie było sędziów. Jak wyglądał? Kwatermistrz jako przedstawiciel załogi przedstawiał oskarżenie. Oskarżony i świadkowie składali zeznania przed całą załogą zebraną na pokładzie. Ale wyroku nie wydawał kapitan. Wydawano go w drodze powszechnego głosowania. Każdy od chłopca okrętowego po bosmana miał jeden głos. To była demokracja bezpośrednia w działaniu. A głosowanie nie było tajne. Każdy pirat, który zgadzał się z oskarżeniem, wbijał swój nóż w maszt. Dźwięk dziesiątek ostrzy wbijających się w drewno był dźwiękiem samego wyroku. Znane są przypadki, gdy piratów uniewinniano z braku dowodów. System szukał prawdy, a nie krwi. Ale co się działo, gdy oskarżonym był najpotężniejszy człowiek na statku?
A co, jeśli o złamanie kodeksu oskarżano samego kapitana? Kto ośmielał się sądzić człowieka z absolutną władzą w boju? Istniał na to legalny mechanizm. Kwatermistrz jako głos załogi mógł zainicjować procedurę odwołania. To nie był bunt, lecz impeachment, zapisany w ich konstytucji. I oto odpowiedź na nasze pytanie. Kapitan mógł zostać obalony, ponieważ jego władza nie była boska, lecz delegowana. Załoga dała mu tę władzę i załoga mogła ją odebrać. Nie był monarchą, lecz wynajętym menedżerem. Kapitan był jak ostry topór, który załoga wręczała jednemu człowiekowi do rąbania wrogich masztów. Ale rękojeść topora zawsze pozostawała w rękach załogi. Gdy praca była wykonana, topór wracał na swoje miejsce. Czy piraci mieli adwokatów? Formalnie nie, ale oskarżony zawsze miał prawo do obrony. I nie było to ostatnie słowo przed wyrokiem. Badając protokoły sądów admiralicji, historycy odkryli, że wielu schwytanych piratów wykazywało zdumiewającą znajomość praw i tradycji morskich. Nie byli niewykształconymi dzikusami. Około dwadzieścia pięć procent piratów Złotego Wieku umiało czytać i pisać, co było wskaźnikiem znacznie wyższym od średniej dla marynarzy. Oskarżony o zabójstwo jeńca mógł oświadczyć: kapitan kazał mi to zrobić podczas bitwy, a nieposłuszeństwo rozkazowi jest karane śmiercią według naszego własnego kodeksu. To pokazuje złożoność ich praktyki prawnej. Wyrok zapadł, winny. Co dalej? Zobaczyliśmy, że piracki sądu moc sąd był zaskakująco demokratycznym i złożonym procesem. Władza należała do załogi. Każdy miał głos, a nawet kapitan nie stał ponad prawem. Wydaje się, że piraci byli niemal cywilizowani, ale sprawiedliwość nie kończy się na wyroku, kończy się na karze. I o ile ich sądy były zdumiewająco sprawiedliwe, o tyle ich kary były przemyślaną i przerażającą demonstracją pragmatycznego okrucieństwa. Ich sprawiedliwość przypominała oddech. Rozważny, powolny wdech, by zebrać dowody, i gwałtowny, miażdżący wydech, by wykonać wyrok. Obalimy mit o przejściu po desce i pokażemy prawdziwe, znacznie bardziej wymyślne kary. Odpowiedź na pytanie, co czekało skazanego pirata, znajdziecie w następnej sekcji. Oto piąty element waszego arsenału – anatomia kar. A pierwsza z nich – marunowanie, czyli wysadzenie na bezludnej wyspie. Na pierwszy rzut oka to odroczona egzekucja przez głód i pragnienie. Ale szczegóły tego rytuału obalają tę prostą logikę. Skazanemu zostawiano nie puste ręce, lecz bukłak z wodą, pistolet i dokładnie jeden nabój. To przekształcało pasywne oczekiwanie na śmierć w codzienny, świadomy wybór między agonią a samobójstwem.
Kodeks nie tylko zabijał, utrwalał swoją władzę nawet nad śmiercią zdrajcy, dając mu ostatni, ale straszny wybór. Ale ta okrutna filozofia była tylko jedną stroną ich sprawiedliwości. Za zdradę oferowali wybór między powolną a szybką śmiercią, a za wierność stworzyli system, który wyprzedził swoje czasy o sto lat. osiemset piastrów za utraconą kończynę. I oto odpowiedź na pytanie, które zadaliśmy na samym początku. Jak mogli sobie na to pozwolić? Przed każdym podziałem łupów najpierw uzupełniano wspólny fundusz. Działał on jak wspólny kocioł. Zanim ktokolwiek mógł wziąć swoją część, dodawano do niego główny składnik – odszkodowanie dla rannych. W przeciwieństwie do floty królewskiej, gdzie lwia część trafiała do admirałów i korony, u piratów sto procent łupu należało do załogi. Najwięksi indywidualiści zbudowali najbardziej kolektywistyczny system wzajemnej pomocy. To nie był akt dobroci, lecz zimna kalkulacja. System ten chronił tych, którzy ucierpieli dla wspólnej sprawy. Ale następna kara była przeznaczona dla tych, którzy zadali cios w samo serce braterstwa. Przeciąganie pod kilem. Człowieka przywiązywano do liny przerzuconej pod dnem statku i przeciągano z jednej burty na drugą. Ale pod wodą czekała go nie tylko śmierć przez uduszenie. Dno drewnianego statku było pokryte warstwą ostrych jak brzytwa muszli. Gęstość pąkli mogła sięgać kilku tysięcy na metr kwadratowy. To przekształcało karę w przeciąganie po gigantycznej tarce, która zdzierała skórę i mięso aż do kości. Jej skrajne okrucieństwo nie było celem samym w sobie, lecz aktem chirurgicznym, publicznym i demonstracyjnym usunięciem. Usunięciem z organizmu załogi nowotworowej tkanki zdrady. To było przesłanie. Ten, kto stawia siebie ponad braterstwo, zostanie zniszczony. Ale czy cały ten przemyślany system był tylko teorią? Czy ten złożony mechanizm naprawdę działał? Czy kodeks był tylko świstkiem papieru, który wyrzucano za burtę na widok złota? Przeanalizowaliśmy trzy poziomy ich sprawiedliwości. Psychologiczny, społeczny i totalny. Na papierze system ten wygląda na okrutny, ale pragmatyczny. Ale do tego równania trzeba dodać najbardziej nieprzewidywalny element – ludzką chciwość. Teoria jest niczym bez praktyki. Prawdziwym sprawdzianem kodeksu nie jest to, jak jest napisany, ale jak jest egzekwowany w chwili kryzysu. Przeanalizowaliśmy ich prawa. A teraz zobaczymy je w działaniu. W następnej sekcji czekają na nas prawdziwe historie o tym, co działo się, gdy kodeks domagał się krwi.
Oto szósty element waszego arsenału – słynne przypadki. Bartholomew Roberts, odnoszący największe sukcesy pirat Złotego Wieku, który zdobył ponad czterysta statków, miał obsesję na punkcie porządku. Jego kodeks zabraniał hazardu, a ognie i świece gaszono dokładnie o ósmej wieczorem. Ale ta obsesja nie zrodziła się z pedanterii. Zrodziła się z krwi. Pewnego dnia część jego załogi, niezadowolona z surowych zasad, próbowała uciec z łupem. Roberts osobiście wytropił zdrajców, sprowadził ich z powrotem na statek i urządził pokazowy proces. Podżegacze zostali straceni. Nie mścił się. Kalibrował system, udowadniając, że jego kodeks to prawo scementowane krwią. Roberts używał kodeksu, by umocnić swoją władzę. Ale co się działo, gdy załoga używała tego samego kodeksu, by obalić swojego kapitana? Poznajcie Edwarda Lowa, sadystę, którego okrucieństwo przerażało nawet piratów. Upajał się przemocą, łamał wszelkie normy i terroryzował własną załogę. Ale przynosił łupy, więc załoga to tolerowała. Jego okrucieństwo było ceną sukcesu. Kodeks działał jak waga. Na jednej szali była władza kapitana, na drugiej wola sotasa wola załogi. Okrucieństwo Lowa stało się ciężarem, który nieodwracalnie przechylił szalę. Po kolejnym akcie bezsensownego sadyzmu kwatermistrz zainicjował procedurę odwołania. To nie był bunt. To była procedura prawna. Sadysta, który uwielbiał wysadzać ludzi na morzu, został przez własną załogę pozostawiony w szalupie na środku oceanu. Historie Robertsa i Lowa to skrajności. I właśnie dlatego pokazują, dlaczego dla zwykłego pirata zdrada towarzysza była najstraszniejszym zagrożeniem. Dlaczego w świecie zbudowanym na grabieży najgorszym przestępstwem była kradzież od swoich? Na statku, gdzie stu uzbrojonych po zęby mężczyzn żyje w zamkniętej przestrzeni, jedyną rzeczą, która powstrzymuje ich od poderżnięcia sobie gardeł, jest zaufanie scementowane przysięgą. To nie była zwykła kradzież pieniędzy, to było pęknięcie w fundamencie ich świata. Jeden udowodniony przypadek kradzieży rodził powszechną paranoję. Każdy zaczynał podejrzewać każdego, co w walce było równoznaczne z samobójstwem. Dlatego kara była chirurgiczna. Załoga jak jeden organizm amputowała zainfekowaną część, by ocalić całość. Złodziejowi obcinano nos lub uszy, na zawsze piętnując go jako zdrajcę. Ale co wszystkie te krwawe lekcje znaczą w skali historii? Czego nauczyliśmy się z tych krwawych historii? Kodeks nie był świstkiem papieru. Był żywą, działającą umową społeczną, zdolną do samoobrony. Karał zdrajców, obalał tyranów i utrzymywał kruchą równowagę sił. Ale czy to wszystko to tylko ciekawa historyczna anegdota o przestępcach, którzy wymyślili dla siebie zasady? Czy może w tym krwawym eksperymencie społecznym przeprowadzonym na otwartym morzu kryje się coś więcej? Coś, co niezauważalnie wpłynęło na nasz dzisiejszy świat? Piraci stworzyli unikalne społeczeństwo. W następnej sekcji dowiecie się, jak ich idee stały się fundamentem naszego.
Finał śledztwa. W sekcji ósmej. Oto siódmy element waszego arsenału. Dziedzictwo kodeksu. Co może mieć wspólnego krwawy piracki statut z Konstytucją Stanów Zjednoczonych? Odpowiedź na to pytanie jest głównym odkryciem naszego śledztwa. Przypomnijcie sobie podstawy pirackiego świata. Kapitan był wybierany w głosowaniu bezpośrednim, mógł zostać odwołany. A ponad wszystkimi, włączając kapitana, stało prawo, kodeks. A teraz spójrzcie na ideę Johna Locke'a i Monteskiusza, które legły u podstaw rewolucji amerykańskiej. Piraci stworzyli działający model tych teorii na swoich statkach pięćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt lat przed tym, jak zostały one wdrożone na poziomie państwowym. Nie czytali filozofów. Byli praktykami demokracji, którzy doszli do niej nie przez książki, lecz przez własne doświadczenie tyranii. Ich kodeks to instrukcja przetrwania, która przypadkowo okazała się rewolucyjnym dokumentem politycznym. Skąd ludzie uciekający przed władzą wzięli świadomość, że głównym zagrożeniem dla wolności jest koncentracja władzy w jednych rękach? Piraci intuicyjnie odkryli zasadę hamulców i równowagi. Kapitan był absolutnym przywódcą w walce. To władza wykonawcza. Ale kwatermistrz był najważniejszy w czasie pokoju. Dzielił łupy i wymierzał sprawiedliwość, reprezentując załogę. To władza ustawodawcza i sądownicza. To właśnie kwatermistrz miał prawo zawetować decyzję kapitana poza bitwą. System ten został stworzony celowo, jako odpowiedź na tyranię kapitanów floty handlowej. System kapitan-kwatermistrz to działający model podziału władzy, stworzony w celu zapobiegania uzurpacji. Władza została podzielona, aby kontrolować samą siebie. Przewidzieli polityczną strukturę przyszłych państw, ale klucz do ich dziedzictwa leży również w sferze ekonomicznej. Dlaczego morscy rozbójnicy wynaleźli ubezpieczenia społeczne wcześniej niż większość państw? Mówiliśmy o ośmiuset piastrach za utraconą nogę. Ale szczegóły ukryte w kodeksach zdumiewają jeszcze bardziej. Utrata prawej roboczej ręki była wyceniana drożej niż lewej. Utrata oka kosztowała prawie tyle samo, co utrata ręki. To nie była zwykła wypłata, lecz złożony system oceny szkód, uwzględniający wpływ urazu na przyszłość pirata. To pełnoprawna polisa ubezpieczeniowa. I jest to praktyczne wcielenie idei umowy społecznej. Wstępując do bractwa, pirat nie tylko akceptował ryzyko, ale także otrzymywał gwarancję, że w razie nieszczęścia załoga się nim zaopiekuje. Myśleli nie tylko o zysku, ale i o przyszłości. Zatem piraci to bohaterowie demokracji? To jeszcze nie cała prawda. Kim więc byli? Wydaje się, że całkowicie odwróciliśmy ich wizerunek. Z anarchistów zmienili się w budowniczych unikalnego społeczeństwa. Udowodniliśmy, że ich kodeks to protodemokratyczny system, który wyprzedził swoje czasy.
Ale nie należy ich idealizować. Pozostali grabieżcami i mordercami. Ich demokracja była demokracją dla swoich, zamkniętym klubem, który istniał dzięki grabieży reszty świata. Jak pogodzić w jednej osobie wizerunek genialnego inżyniera społecznego i bezlitosnego przestępcy? Zobaczyliśmy dwie strony tej samej monety. Pirata rewolucjonistę i pirata mordercę. W ostatniej sekcji zbierzemy wszystkie siedem elementów naszego arsenału, aby zrozumieć, kim naprawdę byli i co ich dziedzictwo znaczy dla nas dzisiaj. Wszystko zaczęło się od hollywoodzkiego mitu o pijanym buntowniku. Nasz pierwszy element arsenału zniszczył ten obraz i nie był to tylko fakt. To był klucz. Gdy tylko iluzja chaosu rozsypała się, pojawiło się główne pytanie: dlaczego? Odpowiedź dał drugi element. Tyrania, przed którą uciekali. Ich kodeks nie był wynalazkiem, był reakcją. Ich społeczeństwo stało się lustrzanym odbiciem świata, który opuścili. Każdy artykuł to blizna po ich poprzednim życiu. Ten kodeks był jak drzewo, które wyrosło na gołej skale. Nie był piękny, ale jego korzenie, jego artykuły wrastały w każdą szczelinę niesprawiedliwości, by przetrwać. Zaczęliśmy od pytania, jak anarchiści stworzyli porządek. Teraz wiemy. Nie byli anarchistami, lecz uchodźcami. Ale jak wcielili ten porządek w życie? Sama idea nie wystarczyła, potrzebny był mechanizm. Trzeci element, anatomia artykułów, stał się szkieletem ich społeczeństwa, ale szkielet jest martwy bez mięśni. Tymi mięśniami stały się czwarty i piąty element. Piracki sąd i okrutne kary. To był spójny system. Prawo definiowało przestępstwo, sąd wydawał wyrok, a kara gwarantowała nieuchronność. I system ten nie był teorią. Szósty element, prawdziwe przypadki, pokazał go w działaniu. Historie Robertsa i Lowe'a stały się testami wytrzymałościowymi, które udowodniły, że mechanizm działa. Piracki kodeks był żywym organizmem zdolnym do samoobrony. Ten mechanizm składał się z trzech części, działających jak jedna całość. Szkielet, czyli prawa, mózg, czyli sąd i system odpornościowy, czyli kary. Zrozumieliśmy, dlaczego i jak działał ten system. Ale za trzydzieści sekund ujawnimy jego główny, najbardziej paradoksalny rezultat, który zmienił świat. Cała ta machina praw i sądów stworzona z desperacji doprowadziła do absolutnie nieoczekiwanego rezultatu. Siódmy element naszego arsenału, nieoczekiwane dziedzictwo, jest kulminacją całego śledztwa. Nie wiedząc o tym, piraci przeprowadzili jeden z najśmielszych eksperymentów społecznych w historii. W swoim pływającym laboratorium udowodnili, że porządek może rodzić się oddolnie. Nie chcieli zmieniać świata, chcieli przetrwać. Ale w trakcie tego procesu stworzyli model przyszłości. I w tym tkwi ich główne dziedzictwo. Obraz pirata jest rozdarty między bezlitosnym przestępcą a genialnym inżynierem społecznym.
Przypominają, że wielkie idee mogą rodzić się w najciemniejszych miejscach, a dążenie do sprawiedliwości jest najpotężniejszym motorem historii. Zbiegli niewolnicy i uciskani marynarze stworzyli system hamulców i równowagi, w którym kapitana można było odwołać w każdej chwili. Poziom demokracji niewyobrażalny dla floty królewskiej. Ta historia skłania do zastanowienia. Ile jeszcze takich przypadkowych wynalazków kryje się w mrocznych zakątkach historii? Przeszliśmy całą drogę. Zebraliśmy wszystkie siedem elementów pirackiego arsenału. Zobaczyliśmy ich okrucieństwo i ich geniusz, ich chciwość i ich dążenie do sprawiedliwości. Teraz wasza kolej, by wydać werdykt. Przedstawiamy wam dwa skrajne punkty widzenia. Pierwszy: byli po prostu przestępcami. Ich innowacje społeczne to jedynie efekt uboczny sprawnej organizacji gangu, nie mający wartości moralnej. Drugi: byli rewolucjonistami z przymusu, którzy używali okrucieństwa jako narzędzia do budowy społeczeństwa bardziej sprawiedliwego niż to, z którego uciekli. Po tym wszystkim, czego się dowiedzieliście, kim byli w większym stopniu, napiszcie w komentarzach tylko jedno słowo. Przestępcy czy rewolucjoniści? Zobaczmy, jaki werdykt wyda nasza ława przysięgłych. Wasz głos to ostatni element tej historii.